Bo w tym cały jest ambaras, aby dwoje chciało naraz. Popatrz. Dwie osoby. Świat. Spotkanie. Każdej osobie zależy. Każda ma swój dom, inny dom, inne wartości, które otrzymała od swoich rodziców. Ta jedna, ponieważ w gruncie rzeczy jest taka, trochę zapisana, trochę pomiętolona, czyli no nie do końca jest zadowolona z tego wszystkiego, bo powinna być inna, ale taka jest, to idąc na spotkanie, poznając tego kogoś i ten wie, że ten ktoś jest ważny, ona się przygotowuje, chowa te swoje trudy, które ma w środku, takie brudy, niewygody, nie pokazuje ich, prawda? Czyli trzyma ten język za zębami, ładnie się uśmiecha, dlatego że tak została nauczona, żeby pokazać siebie z jak najlepszej strony. Czy ona ma złą intencję, bądź czy ma w zamyśle oszukać kogoś? Nie. To wszystko, co ona robi, jest dlatego, że to kiedyś usłyszała od mamy, że nie pokazuje się tego wszystkiego, bo ktoś ciebie nie zaakceptuje, więc pokaż się ładna. I jeśli ona się pokazuje tylko w takim kawałku, to powinna myśleć i wiedzieć, że świat z drugiej strony dokładnie taki sam się będzie chciał pokazać, prawda? No bo jeśli ona coś ukrywa, no to świat na zewnątrz będzie taki sam. I niemożliwe, żeby ktoś przyszedł i pokazał od razu wszystko, tak? Więc ja będę podejrzliwa, co tam masz w środku, jaka jest ta twoja, to działanie, tak? Dlaczego? I teraz pojawia się inna osoba, zatrzymam to na tej dedukcji. Inna osoba, inny dom, inne wartości. I ta inna osoba, która przychodzi, ona jest taka. Tak skonstruowana, to jest jej całe 100%, ona jest tutaj zabrudzona, tu ma jakieś plamy. Lepiej jest pokazać siebie od początku, czyli jak mam brudne skarpetki, kolokwialnie mówiąc, to je po prostu mam. Noszę właśnie, chciałam powiedzieć gacie z dziurą, ale może te skarpety z dziurą, czyli nie przykładam wagi do wielu rzeczy, na przykład, tak, to jest taki przykład, to ja to pokazuję od razu, żeby ktoś zobaczył, jaki jestem. Nie? I ja sobie tak wędruję. Pokazuję siebie, dlatego że jej ktoś powiedział, od początku pokaż się taka, jaka jesteś, czy pokaż się taki, jaki jesteś, żeby świat się potem ci nie zarzucił, że kłamiesz, tak? Czyli od razu się pokaż. Więc mamy dwie osoby, które mają dwa różne domy, Jedna przychodzi i jest pozwijana, więc pokazuje to najlepsze, a ta druga, która przychodzi, pokazuje wszystko, bo nie chce, żeby się świat nim potem rozczarował. Więc ta druga osoba, która ma tak, to naturalne jest, że ona będzie myślała, że ten świat na zewnątrz też wszystko pokazuje, tak jak i ona, czy on, nie? Więc zobacz, mamy zderzenie dwóch osób, które siebie poznają, które stają się dla siebie ważne, które planują z sobą wspólne swoje życie i przychodzą ze swoimi wartościami. Jeśli im się tej tu <laughs> delikwentce, bo aż się uśmiałam, <laughs> się nie podoba coś tu, to myśli, zmienię go. <laughs> A on tu przychodzi jak biała kartka papieru, trochę czarna, brązowa bardziej, bym powiedziała, ale przychodzi i mówi, taki jestem, bo to tak bardzo pasuje, nie? Do tej męskiej roli, do tej żeńskiej. Więc taki jestem. A ponieważ mi się pokazujesz, że tak nie marudzisz, nie przeszkadzasz, tam się nie czepiasz, to ja ciebie chcę. No i powstaje taka relacja i potem się okazuje, że w tej relacji, jak ta ona się zaczyna rozwijać i ta ona ma coraz więcej do powiedzenia i ta ona się zaczyna czepiać i ta ona chce zmienić to tu, to powstaje konflikt interesów oznaczający, ja pokazałem tobie wszystko, co mam i co wnoszę, więc dlaczego chcesz mnie zmienić? A tu okazuje się, że się po prostu rozwinęło się, rozwinęłam się. No i teraz rozumiesz, co tu powstało. No na tym prostym przykładzie powiedz mi, która strona i dlaczego może powiedzieć, zostałam oszukana, bądź zostałem oszukany. A co ty myślisz na ten temat?